Kuba, za tobą debiut na pierwszoligowych boiskach. Jak oceniasz swój występ w Świnoujściu i ogólnie poziom tej ligi?
Ogólnie mój debiut oceniam nie najlepiej, bo jak wiadomo dopiero wchodzę do drużyny, ale myślę, że w następnych meczach, jeżeli będę dostawał szansę, wypadnę dużo lepiej.
No właśnie przed wami w sobotę ciężki mecz z Sandecją Nowy Sącz. Na pewno rozpracowaliście już tego rywala. Jak uważasz, jeśli zagrasz przed własną publicznością, będzie to zupełnie inny mecz dla ciebie niż ten w Świnoujściu?
Ja myślę, że tak, że teraz się będę czuł się tak bardziej pewny siebie i myślę, że drużyna teraz po tej porażce będzie bardziej zmobilizowana i myślę, że zdobędziemy 3 punkty zakładane przez nas.
Za tobą również seria sparingów, w których pokazałeś się z bardzo dobrej strony. Jak myślisz, również taką stronę Jakuba Chrzanowskiego będziemy mogli zobaczyć w lidze?
Ja myślę, że sparingi sparingami, ale postaram się powtórzyć to samo w lidze.
Czego twoim zdaniem możecie się spodziewać po drużynie Sandecji? Bo i w pierwszym meczu pojedynek z GKS-em Katowice, ostatnio mieliście okazję też zobaczyć pojedynek w Lubinie z Zagłębiem.
Myślę, że Sandecja wyjdzie na nas mocnym pressingiem i będzie chciała pokazać, że łatwo z nimi nie będzie.